Witam was wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z serii Zagrajmy w Super Mario Advance trzy Yoshi's Island. E, plan na dziś. Zejść po tej rurze w dół. Mam swoje powody, uwierzcie mi. Tylko jeszcze teraz, jak to teraz wykonać? E. Hmm, dobra. Przede wszystkim tak, chodź tu. Nie wiem, czy wy to jesteście w stanie dostrzec, ale ja to doskonale widzę, że ta moneta, która tutaj się znajduje, jest czerwona. Dlatego próbowałem ją minąć za... Ech, kurczę, syn. Nie spadniesz, prawda? Dobra. Doprawdy. Dobra. Tutaj tych czerwonych monet też się da uniknąć. Pod warunkiem, że schodzimy tak ostrożnie jak ja po jednym schodku. W dodatku z przytrzymanym przyciskiem w dół. Inaczej tego nie unikniemy. God damn it. A. O cholera. A. A. Eee. Okej. Cholerny segment już za mną. Co dalej? Nie pamiętam. Oh wait. Dobra. Klucza nie mam. Midway point się zawsze przyda. Pff, nie. Nope. Nope. Guzik mi obchodzi tamten kwiat, naprawdę. Tamten też. O, ej, miło. Ja teoretycznie w nich mogę po prostu wpaść chyba. Nie mogę. To mnie traf przynajmniej, dziękuję. A teraz już mogę ciebie i ciebie wszamać. Help. Marian, nie, nie zbliżaj się do mnie na tak bliską odległość. Bo wiesz, kwestia jest tego typu, że ty masz zostać tam, gdzie jesteś w tej chwili. cztery, trzy, dwa, Jeden, zero. A, cóż za piękne wyczucie chwili. Po prostu nabieram w tym wprawy powoli. Hmm, kiedyś to by mi zajęło trzy cztery podejścia, żeby wymierzyć idealnie na zero. A teraz... Wreszcie w miarę to naprawdę mi wychodzi za pierwszymi podejściami. Co mnie naprawdę cieszy.